To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele.
Tosia!
Dla nas wy, a dla was my, najlepsi przyjaciele.
Hej, Tymek!
Możesz dziś spełnić sny wyobraźni granic brak. Bawmy się każdego dnia, niech ta radość wiecznie trwa. To jest nasz dom, tu razem wciąż poznajemy zabaw wiele. Najlepsi przyjaciele.
To my! Tosia i Tymek! <laughs> Robimy tor kulkowy.
Chodźcie! Tor kulkowy. Gdzie jest ostatnia część?
Mam ją.
Dzisiaj odwiedzają nas Antek i Wiola.
Dlatego złożyliśmy nasz tor kulkowy.
Już są, szybko wypróbujmy go. Ale to nie byli Antek z Wiolą.
Dzień dobry, kochani.
To babcia ze swoim pieskiem.
Pozwoliłam sobie wejść.
Nie, Mosiu!
Cześć, a gdzie jest mój przytulaniec na powitanie? No dalej!
Uścisk!
<laughs> Cześć, Jolu.
O, cześć!
Przyniosłam to dzieciom.
O, dzięki.
To są szklane kulki, którymi bawił się wasz tata, kiedy był mały. Pomyślałam, że mogą wam się przydać do waszego toru.
Dziękujemy, babciu, jest ich mnóstwo.
Dużo tych kulek. A to jest tor kulkowy, babciu.
O tak.
Kulka wpada tu, a potem tu, dookoła tego i wypada tędy, tędy i tędy.
Tak. Dobrze. Tak. Rozumiem.
Za dużo, by je policzyć.
O, przepraszam, czy Mosia zepsuła tor?
Tak.
Ty paskudo.
Zepsuła, ale nic się nie stało.
Dobrze?
Możemy go odbudować.
Dobrze, dobrze. Dobra, chodź, Mosiu. Ty kulkowa rozrabiaro. <laughs> Idziemy dokończyć spacer. Chodź, piesku.
Papa.
Papa, kochani.
Pa, babciu, dziękujemy za kulki.
Pa, mamo.
Pa, babciu.
Dzień dobry.
O, witaj, Elu. Dzień dobry, Antku. Wejdźcie.
Dzień dobry, jak się pani miewa?
Świetnie.
Antek umówił się z Tymkiem.
Budują właśnie tor kulkowy.
Świetnie.
O, cześć, Antek. Pomożesz mi?
Podrzucę później Antka, dobrze?
Dzięki, Jolu. Antek, baw się dobrze.
Pa!
Tosiu, Wiola będzie tu za minutkę.
Dobrze. Szybciej, Wiolu.
Ten fragment będzie tutaj.
Tak.
Czy ja też mogę składać? Proszę, czy ja mogę złożyć jakąś część?
Ta część będzie tutaj.
A ta tutaj. A właśnie. To są kulki taty. Grał nimi, jak był dzieckiem.
O, Tosiu, przyszła Wiola.
Hurra!
Cześć, Asiu. Cześć, Wiolu.
Cześć.
Przywiozę Wiolę około 5:00, może być?
Dobrze.
Wejdź, Wiolu.
Cześć, Wiola!
Pa.
Cześć! Tor kulkowy, mogę się pobawić? Prosimy! Zróbmy sobie swój własny tor kulkowy. Co ty na to? Tak, ale jak? Używając tego. Zrobimy lepszy tor od chłopaków. Zgoda. Mamusiu! Czy możemy użyć papierowych odpadów?
Tak, tylko nie naróbcie bałaganu.
Tymek, idziemy na górę. No chodź!
Antek dobrze sobie radzi z trudnymi elementami kulkowego toru. Ja włożę tę część.
Do zrobienia własnego toru kulkowego używamy z Wiolą starych kartonów. Nasz tor kulkowy będzie najlepszy na świecie. Tak. Przykleję to. Dobrze. No i już. Wszystko sklejone.
A gdzie jest wierzchołek?
Uff.
Powinien być jeszcze jeden taki element.
Już wiem. Tosiu, mam pomysł. Zróbmy nasz tor kulkowy na schodach.
Gdzie jest ta ostatnia część? Zawsze musi zginąć jakiś element.
O, przypomniałem sobie. Wsadziłem go tutaj, żeby go nie zgubić.
Oj, Antek! Teraz możemy już skończyć nasz tor kulkowy.
Tak! Tosiu, spróbuj teraz wrzucić jedną kulkę. Chodźmy!
Leci już? Tak! Słyszę ją już. Hurra! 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 Udało się! Mamy najlepszy tor kulkowy na świecie! Super!
Wow, same zrobiłyście ten tor?
Tak!
Jest genialny, ale mogę go jeszcze ulepszyć.
Jak?
Pokażę ci, Tosiu.
Dobra, tylko nie zepsuj naszego toru.
Nawet nie będę go dotykał. Mamusiu, możesz mi pomóc?
A w czym?
Musimy to podnieść i połączyć z torem kulkowym Tosi.
Doskonały pomysł. No to przesuwamy.
A, rozumiem. Połączymy nasz tor kulkowy z ich torem.
Dobrze, teraz to połączmy.
To będzie najlepszy tor kulkowy na świecie.
Tak. Ostrożnie, Tosiu. Bardzo dobrze.
Wrzucę pierwszą kulkę. Tymek, mogę prosić o starą kulkę taty?
No pewnie. Proszę, Tosiu.
Dzięki.
Prawdziwa praca zespołowa. Wspaniale.
Gotowi?
Tak! Teraz, Tosiu!
3, 2, 1, leć, kulko!
Leć, kulko! Leć, kulko!
Hurra!
Jest w naszym torze!
Leci jeszcze szybciej! Wow!
Już!
Ale leci!
Wow!
Świetnie! Woo! Patrzcie, patrzcie!
Och, zniknęła!
O, wracaj, kulko!
To nic, że ta kulka jest pod kanapą, Antku. Mamy ich bardzo dużo.
Mam ją! Znalazłem też to! Czy to zdjęcie waszego nowego domu?
Nie, ja nie chcę się przeprowadzać do nowego domu.
Och, dziękuję ci, Antku. Szukałam tego cały ranek.
Czy to nasz nowy dom?
Może nim być. Kto chce zobaczyć?
Ja! Wtedy Wiola powiedziała:
Wygląda ślicznie! Chciałabym mieszkać w takim domu. Wygląda ślicznie. Ja to bym chciała mieszkać w takim domu.
Wow, jaki duży ten dom!
Moglibyśmy zrobić jeszcze większy tor kulkowy.
O, dobrze myślisz, Tymku. Nie mogę się doczekać.
Ja bym chciała się przeprowadzić do takiego domu. Ma nawet czerwone drzwi wejściowe, widzisz, mamo?
To prawda, rzeczywiście.
Ale teraz lecę rzucić kulkę.
A potem moja kolej, dobra?
I to powiedziała mamusia, byłoby na tyle.
Cześć! Macie dobrą pamięć?
Pamiętacie, co nam się dzisiaj przydarzyło? To gra pamięciowa Tosi i Tymka. Zagrajmy!
Czy pamiętacie, co przyniosła nam dziś babcia?
Czy to były słodycze?
Czy może szklane kulki? Odpowiedź kryje się za tą chmurką.
Spójrzcie, prawidłowa odpowiedź to szklane kulki.
Zobaczcie!
Cześć, Jolu! Przyniosłam to dzieciom.
O, dzięki.
To są szklane kulki, którymi bawił się wasz tata, kiedy był mały. Pomyślałam, że mogą wam się przydać do waszego toru.
Dziękujemy, babciu, jest ich mnóstwo. Świetna gra!
Było fantastycznie.
Do zobaczenia! Bawmy się!
W rolach głównych wystąpili Alicja Reszczyńska, Tomek Pionk, Małgorzata Musiała i Mateusz Deskiewicz. Piosenkę śpiewał Krzysztof Majda. Realizacja dźwięku Karolina Kinder. Kierownictwo produkcji Paweł Żwan. Realizacja wersji polskiej Studio Tercja Gdańsk dla Hipays Media International.